To jest ta ochrona? Kurwa, nie mają za co się wziąć, tylko za konie. Za świnie się wziąć, też idą na rzecz. Po co kiełbasę ludzie jedzą? Ja hoduję konie do relacji, a nie A ja pierdolę, ja to trzymam konie przejechać się bryczką, a nie kurwa na rzecz.
kiełbasy z konia kawałek.
Jechać jak kolejka, robi ta jakiś proces albo coś, a nie. Proszę odejść mi od tamtego. Co tam
Nie, nie, antyfaszystę?
Nie ma sensu.
Się w gacie normalnie zobaczyć, wiesz?
Radykalna akcja antyfaszystowska!
Faszystowskie świnie! Grubasie ty, rozumiesz?
To nie są faszyści, tylko handlarze.
Jak się wszystkie handlarze zjadą, to
A tam wjechały konie, które nie powinny wjechać, ponieważ na przykład jest 8 koni załadowanych na samochód, który w ogóle nie jest przygotowany do tego.
Koledzy czy koleżanki zgłaszają, że paszporty nie są dobrze sprawdzane.
Są sprawdzane skrupulatnie.
Ile ma lat po uzębieniu?
Jeśli mamy możliwość, to sprawdzamy.
A co to znaczy mieć możliwość?
Nie jesteśmy zobligowani sprawdzać wszystkich koni.
A kto jest zobligowany w takim razie?
Panowie strażacy, którzy tam są, na pytanie, po co tam są, mówią, że są do pilnowania porządku. Kiedy pytam, czy pilnowanie porządku to też pilnowanie, żeby nikomu się nic nie stało, oni mówią wtedy, że nie, że oni są tylko od pilnowania tych pachołków, które są tam poustawiane. Więc tak naprawdę my, sprawdzając, czy zwierzęta są traktowane tu tak, jak być powinny, tak jak mówi o tym ustawa, nie jesteśmy bezpieczni.
Czy jest pan z inspekcji weterynaryjnej?
Też nie muszą mi świecić w oczach.
Muszą. A co, chce pan mnie bić? Przepraszam.
My jesteśmy z organizacji prozwierzęcej, która od kilku lat kontroluje ten targ. Fajnie, że pan się tu pojawił, bo 2 lata temu tutaj nie było prawie nikogo z inspekcji. Zatem, skoro się pan tu pojawił, proszę powiedzieć, jaką pełni pan tu rolę. Tylko tyle.
Proszę nie filmować, bo ja nie wypowiadam się do kamery.
No dobrze, to pan może tyłem stać, a ja będę przodem. Pan policjant nie chce ze mną rozmawiać i tak jak pan z inspekcji weterynaryjnej uciekł.
Jak to mnie to obchodzi? Tam kamera ma pan. Ja ją
Policja, pan wezwie policję.
No proszę bardzo.
Policja to jestem ja.
Tak.
Nie?
Pan.
Oni nam nie pozwalają zajrzeć, a oni mogą przepuścić przecież.
Czyli nie pozwalają, dalej nie pozwalają zajrzeć. Okej, to słuchajcie. On musi pokazać i policjant niech będzie przy tym dowód osobisty, że on jest właścicielem tego konia, czyli Jan Iksiński, Jan Iksiński z dowodu, bo inaczej to może być koń kradziony razem z paszportem.
Inspektor idzie?
Czyli pan inspektor nie chciał przyjechać, podejść tutaj, sprawdzić.
Tak, ja prosiłem,
Panowie próbowali wjechać, tak? Ten pan ucieka teraz, próbujcie go zatrzymać. No dobrze, ale my chcemy zobaczyć stan zwierząt w tej chwili, także bardzo prosimy o pokazanie, co się dzieje w środku.
Proszę bardzo.
Co widzimy? No konie są spocone, zestresowane.
No bo to jest...
Bo to jest duży stres, tam było gorąco. Teraz taki spocony ogierek młody. Gdyby wjechał na targ, a tak setki koni dzisiaj będzie wjeżdżać, zostanie wyprowadzony na ten mróz, to rano ten koń ma już zapalenie płuc, ponieważ konie są bardzo delikatne i bardzo wrażliwe na właśnie taką temperaturę.
Nie wjeżdżam na targowisko, nie ma targowiska, idę do domu i koniec. No i cóż, ma pani zwierzęta jak się należy, co są chore są czy co?
Mogę zobaczyć.
Ten dowodzik i będziemy panu wierzyć na 100%.
Był główny lekarz weterynarii 14 33 59, tak?
On zaraz wiedzie.
Tak. Główny lekarz weterynarii był na spotkaniu. Zapewniał, że państwo będziecie się potrafili zachować. Póki co nie potraficie niestety. Będą wyciągane konsekwencje.
Dzień dobry, panowie, jest sprawa. Nie zostały sprawdzone paszporty koni.
Czy nie, pan twierdzi, że...
I w tym samochodzie mamy informację, że jest kradziony koń.
Chwileczkę, pan powiedział, że to jest pana koń kradziony.
Jakby był mój, to by nie był kradziony. Powiedziałem, że mamy informację, że jest tam kradziony koń i zostało to sprawdzone zgodnie z przepisami. Dlatego, że dostałem informację od mojego znajomego, że tak zabudowanym samochodem jedzie koń, który został skradziony. Chciałbym, żeby panowie sprawdzili paszport. Panowie mnie informują, że nie mają obowiązku. Chodźcie zobaczyć.
Nie, proszę wylegitymować tego pana. A czy nie?
No ale pana też oczywiście, pan też tutaj zapraszam.
Pana również.
Jak panowie nie mają obowiązku znania się na maściach i odmianach koni? No kurna.
W ogóle wylegitymować tych inspektorów weterynarii, bo to nie wiadomo kto to jest.
No tak, no pan inspektor już odchodzi, o już. No i tyle żeśmy czegokolwiek załatwili. No bo samochód dalej, ten samochód, który zgłaszam, już pojechał.
Ale wjechał na teren, tak?
No, a teraz wie pan co, znaleźć go to będzie naprawdę super. Dobrze, dziękuję panowie. Panowie policjanci nie zareagowali w żaden sposób.
A jaka maść? A jakie znaki szczególne? A co jest w paszporcie napisane?
Nie wiem, nie da się zobaczyć.
To się nie da. Trzeba otworzyć, to się wszystko da.
Tak. To proszę bardzo, niech pani otworzy.
Ale to pan jest chyba tutaj z inspektoratu weterynarii. Udało się rozpoznać płeć?
Tak, na ogonie napisane.
Tak właśnie myślałam, wie pan?
Możemy to odwiązać?
Proszę się spytać kierowcy.
Proszę wymierzyć tą przyczepkę. Bardzo proszę.
Proszę się odsunąć od ludzi.
Boże, pytam pana.
Nie, ja nie chodzi mi o czytanie czytnikiem, tylko czy pan w ogóle zaglądał.
No to zaglądałem czy nie zaglądałem?
Ale pan to
Nie, nie może. Absolutnie nie.
Wcześniej była kobieta, powiedziała, że wszystko jest okej.
Jaka kobieta? Absolutnie nie wjeżdża, ten koń nie wjeżdża. Nie wjeżdża. Niech tutaj tylko przyjdzie.
On, ale obciął tą nogę w ogóle. Jak to się nazywa to na nogach? A mogę to...
Nie można.
A chciałam zobaczyć.
Proszę
A mogę tylko konia zobaczyć? Ale to jest kontrola, proszę, dlaczego się pan nie słucha? No trzeba...
Proszę? Lo apre. No,
Nie.
Ej, Kwitek wziąłeś? Nie są brudne.
Pani, ja lepiej dbam o konia jak o kobietę.
Widać, widać. Zajebiście.
Nie jest.
No to pan zadzwoni do tego właściciela, niech przyjedzie teraz i pan wjedzie dopiero na plac.
Pani, on ma przyjechać, przyjedzie rano.
No to rano pan wjedzie z tym zwierzęciem.
A musi mieć na piśmie?
Tak, umowana, ale takie...
Nie może być koń przepuszczony tak, jak był tamten koń przepuszczony do wystawy. Nie mają takiego prawa. Nie było umowy.
Ale powiedziałeś, że tam mają...
Tak, trzeba spisać notatkę i numer służbowy policjanta, który na to się zgodził.
Pan jako funkcjonariusz policji jest w stanie mi pomóc?
Oczywiście, ja zawsze jestem.
Czyli możemy pójść i podjąć interwencję? W stosunku do pana, który przed chwilą wjechał tutaj bez dokumentów
Tego pana, pan pozwolił wjechać samochodowi z tym koniem.
Ja panią pouczyłem. Ja panią pouczyłem.
Nielegalnie.
Dobra.
Nielegalnie?
No tak, bo nie ma do tego uprawnień.
Drogówkę od tego, tak?
No pokażę protokół.
Jeżeli policjant tu będzie, no, organ uprawniony do kontroli.
Dobrze, pokażę. Pana też jest uprawniony.
Proszę mi pokazać.
Artykuł 3 i 40 ustawy o ochronie zwierząt. Pan to tym bardziej powinien znać.
Artykuł 5 i 60 proszę spadać.
I innym tonem może, co? No chyba się nie rozumiemy.
Proszę o zweryfikowanie paszportu z dowodem osobistym, czy pan jest właścicielem.
Jest właścicielem, w większości koni jest właścicielem.
W większości.
Nie, nie sprawdzi pan. Poprosimy w takim razie dowód i chcemy to zobaczyć. Ja dowodu nie będę dotykać.
Oglądać tego.
Policja.
Pan doktor uprawniony.
To niech doktor ogląda.
My też jesteśmy, możemy, jesteśmy mniej więcej uprawnieni.
Mniej więcej.
Ale my sprawdzamy dokumenty, nie pani.
Dobrze, w takim razie stajecie przed tirem, zatrzymujemy tira.
Pani...
Ale niech pani odpycha, co to jest jakieś pchanie?
Jedyne dane, jakie mają, to mają inspektorzy.
Pana, ale może pan mi odpowiedzieć na bardzo proste pytanie. Jak można stwierdzić, czy wszystko jest w porządku? Zaglądając to przez maskę samochodu. Trzeba pan jest tego sprawdzić.
Utrudniacie nam pracę.
Ale zadałem panu pytanie, a pan też nam utrudnia pracę. Transport jest niesprawdzony, państwo przyzwalacie na popełnienie przestępstwa. Było spotkanie z komendantem głównym policji. Obiecywał, że będziecie się zachować normalnie, że będziecie współpracować. Tego nie ma. Dlaczego? Na pana odpowiedzialność ten samochód wjeżdża. Proszę mieć to na uwadze, dobrze?
206.
Zaraz jedziemy.
Kontrola obywatelska. Chcemy na pana złożyć zażalenie, ale
Pan ma zasrany obowiązek wylegitymować się, więc ja poproszę. Tutaj
Nie, bo ja nie będę tu do kamery, proszę pana, że...
Puszczą go? Przepraszam.
Jak to się nie mieści? Jak to
Pan z tyłu, widział pan z tyłu?
A pan tutaj taki chaty, niech pan sobie włoży w usta.
Pani w pizdę jeszcze włoży.
Jak pan włoży sobie w usta, to włożę w pizdę. To pan mnie prowokuje, traktując tak w ten sposób konia.
No i to kurna.
A nie ja pana.
Wie pani co? Weźcie się za ludzi, żeby nie... Zobaczcie, co z ludźmi się robi, co się z ludźmi robi, a wy robicie zwierzęta.
Nie odzywa się, nie twoje nie odzywa.
Kurwa,
Co to? Siebie niech ochętna, kurwisko.
No wydźdło to jest normalnie. Wy robicie, jeszcze to, tu może, tu dzwon. Tu. Chcecie, kurwa, wojny?
Ja też zablokuję, kurwa, teraz.
Blokuję. Inspekcja? Inspekcja? Weterynaryjna? Proszę bardzo.
Jedzie, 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 to...
Panie władzo, on mnie rozjeżdża!
Policja! Policja i weterynarz nie ma prawa przepuścić tego konia! Pan miał zęba?
No to mamy konia zabić i przywieźć.
A mnie pan przed chwilą chciał zabić!
Tak jak mówię, proszę udrożyć.
Prosiłabym pana numer, odznaki, cokolwiek, ponieważ puścił pan tego pana, nie wysłuchał pan
od pani poproszę. Tutaj pani tej grupy.
Momencik, a ten pan?
Gdzie jest inspektor? Ten samochód był cofnięty na poprzednich bramkach.
Ale koniec.
ale Nie wiedziałem, o co chodzi, no.
A jeździ sobie pan tak po wszystkich bramkach.
Nie wie, o co chodzi.
Może mnie wpuszczą, nie?
To jest ten cofnięty chyba.
No pewnie, no przecież nie przyszedł na pieszo, no.
Żadnej współpracy. Na punkcie pierwszym współpracuje z policja.
Cofamy
Współpracują wszyscy. Cofamy samochody, które nie ma właścicieli. Jest jakiś właściciel, nie zgadza się, jest cofane. A dlaczego jest tutaj taki bałagan?
Składał pan przysięgę! Jest pan lekarzem weterynarii, medycyny weterynaryjnej. Co ta przysięga była warta?
Dupę robisz takie.
Pan nie jest godny reprezentować tego zawodu.
Ten koń ledwo idzie, kurwa!
No, do rozładunku jak zawsze, oczywiście, no.
Tak, najlepiej będzie szybciutko rozładować, a potem nie rozładowywują i nikt tego nie kontroluje.